Piotrek, siedmiobramkowa porażka z jednym z kandydatów do awansu, bo chyba KPR Legionowo należy za takiego uznać. No w każdym razie jednego z faworytów pierwszej ligi. Ale jak byś ocenił dzisiejsze spotkanie tak z punktu widzenia trenera?
No powiem szczerze, że chłopaki dzisiaj zostawili mnóstwo zdrowia i serca na boisku. Były momenty, że bardzo mocno żeśmy się postawili zawodnikom z Legionowa. Niestety w pierwszej połowie nie ustrzegliśmy się takiego małego przestoju, który nas kosztował kilka bramek i goście no, odskoczyli do przerwy. W drugiej połowie próbowaliśmy zniwelować tą różnicę, jak dobrze pamiętam, nawet do czterech bramek. Natomiast znowu nam się przytrafiły dwie takie głupie straty i goście to wykorzystali, no i utrzymali to swoje prowadzenie do końca. Natomiast trzeba powiedzieć, że chłopaki walczą, starają się w każdym meczu zagrać najlepiej, jak potrafią. Jeszcze płacimy frycowe, ale mam nadzieję, że przy takim zaangażowaniu, jaki widać na treningu, jaki widać na meczu, no mam nadzieję, że to będzie kwestią czasu, jak będziemy się prezentować coraz lepiej. No trzeba tutaj powiedzieć, że dzisiaj żeśmy zagrali bez też dwóch dodatkowych chłopców, którzy do tej pory z nami grali. Mam tu na myśli Kacpra Adamczuka i Kacpra Hawraba. No, o tyle ich absencja była dla nas dotkliwa, bo mamy też kilka kontuzji, kilka przeciążeń w zespole i no, powiem szczerze, przydałoby się tych dwóch dodatkowych graczy, żebyśmy mieli po prostu możliwość większej rotacji zespołem, ale mimo to widać, że chłopaki wytrzymali kondycyjnie. Zagraliśmy kilka naprawdę fajnych akcji, które się mogły spodobać. Postawiliśmy się troszkę w obronie. Trochę tego brakowało w pierwszej połowie, ale natomiast w drugiej połowie żeśmy już walczyli w miarę przyzwoicie.
No właśnie, w drugiej połowie, zwłaszcza w końcówce meczu, zobaczyliśmy kilka naprawdę fajnych, ciekawych akcji w wykonaniu twoich zawodników. Myślisz, że to wynika z tego, że jest większe zmęczenie przeciwnika i łatwiej dochodzić do takich sytuacji? Czy jest to takie rozgrywanie się podczas meczu i realizowanie tych założeń, które sobie nakreśliliście przed meczem?
No myślę, że jedno i drugie, bo no, trzeba powiedzieć, że to w większości to są chłopcy, którzy mają niewielki staż treningowy, niewielki staż grania na tym poziomie. No, na tym poziomie generalnie żaden z tych chłopców jeszcze nie grał, a większość z nich była zmiennikami w tamtym sezonie w drugiej lidze, natomiast tutaj muszą odgrywać pierwszoplanowe role, grając na poziomie pierwszej ligi. Na pewno na początku zawsze jeszcze jest trema u tych chłopców, widać, że oni się tak rozkręcają Powoli, ale z biegiem czasu widać, że te akcje zaczynają się zazębiać, zaczynamy grać na dużo większej swobodzie, na dużo większej szybkości i naprawdę tych parę akcji było ciekawe. Brakuje mi jeszcze trochę takiej zawziętości w obronie, przynajmniej w dzisiejszej pierwszej połowie, bo naprawdę w drugiej połowie nie można było się już do tego elementu przyczepić.
Mhm. No właśnie, szukamy zawsze po takich meczach pozytywów i o ile takie granie z silnymi zespołami dodaje oczywiście pewności siebie i doświadczenia, też buduje psychikę tych młodych zawodników i to widać w ostatnich dwóch, trzech meczach, kiedy zespół podnosi się, przegrywając nawet 8-9 bramkami, potrafi podjąć walkę, dochodzić nawet na 5-4 bramki, tak jak dzisiaj. To też chyba widać w rozwoju tych młodych zawodników, że ta psychika im się robi coraz mocniejsza.
No dokładnie. Ci moi zawodnicy analizują swoje mecze, interesują się rozgrywkami, wiedzą, że w zespole dzisiejszego przeciwnika są zawodnicy, którzy mają przeszłość już w Ekstraklasie, grali przez ładnych parę sezonów, kilku jest już bardzo doświadczonych. Natomiast tak jak powiedziałem, no w moim zespole są w tej chwili, za wyjątkiem Mateusza Flonta, są to nastolatkowie. Także na pewno młodość jest po naszej stronie, na pewno chęci są po naszej stronie, natomiast brakuje jeszcze doświadczenia.
No to jeszcze ostatnie pytanie. Wspomniałeś przed chwilą i do tego chciałem nawiązać, że to są bardzo młodzi zawodnicy, nastolatkowie. To są zawodnicy, którzy są w wieku juniora i tworzą juniorski zespół Azotów Puławy. I mam wrażenie, że to granie w drugiej lidze, w pierwszej lidze w tym sezonie daje im olbrzymią pewność w rozgrywkach swoich kategorii wiekowych, czyli w Wojewódzkiej Lidze Juniorów, bo trzeba przyznać, że w tym roku naprawdę juniorzy grają bardzo dobrze.
No tak, no trzeba przyznać rację. Widać, że w tym sezonie rozegraliśmy 3 mecze. W tym wygraliśmy tutaj na własnym parkiecie z Białą Podlaską. Jest to wicemistrz Polski z tamtego sezonu, także graliśmy bardzo dobrze. Zamknęliśmy ich praktycznie w obronie. No, zagraliśmy super mecz. Widać, że to jest przełożenie tego, co my tutaj robimy na treningu i tego, co robimy i co gramy, że bardzo ładnie to się przekłada później na rozgrywki w grupach młodzieżowych. No, raptem we środę graliśmy też bardzo fajny mecz z UKS Bursa Puławy, lokalnym przeciwnikiem. Mecz stał na takim dosyć wysokim poziomie, mecz bardzo twardy, także myślę, że podobał się publiczności. No, jakżebym nie skłamał, no było chyba ze 400 osób tutaj na trybunach, także chcieliśmy tutaj podziękować kibicom, że tak licznie przychodzą i dopingują obydwie ekipy. Ale tak wracając do tematu, naprawdę treningi plus rozgrywane mecze w pierwszej lidze, na poziomie pierwszej lidze, to trzeba określić, że to są same plusy dla tych młodych chłopaków. Zderzają się z dużo bardziej poukładaną piłką, z dużo twardszą obroną, z dużo szybciej rozgrywanymi akcjami w ataku pozycyjnym. No, bardzo dobra nauka.